Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz. Słuchajcie, w końcu tak naprawdę mamy zdecydowane przebicie tego naszego tutaj oporu, gdzie tak jeszcze się tutaj łudziliśmy, że a może, może to nie jest to, może tutaj ciągle za chwilę wrócimy do tej naszej ośmiomiesięcznej konsolidacji w dół, a tak naprawdę te ostatnie dwa dni dały nam tutaj bardzo ładne wzrosty w postaci praktycznie ośmiu procent, jeżeli chodzi o Bitcoina. No i już widzimy tak, że zdecydowanie tutaj ludzie ciągle łudzili się, że znowu tutaj odbijemy się od oporu tego kanału górnego i pójdziemy w dół, a tak naprawdę poszliśmy w górę, bo też jak też pisałem na przykład w jakichś tam moich wpisach na Twitterze sprzed już jak, jakiegoś tam czasu, to tak naprawdę mówiłem, że ludzie już zapomnieli, jak Bitcoin szybko potrafi na przykład rosnąć, jak już wyjdzie z tej konsolidacji, gdzie naprawdę na przykład tutaj, tak, praktycznie dosłownie w trzy dni urośliśmy na przykład o dwadzieścia pięć procent. Ludzie już o takich ruchach zapomnieli, a tak naprawdę znowu, tak, w ciągu na przykład kolejnego tygodnia, co by się stało, jakbyśmy urośli do osiemdziesięciu jeden tysięcy dolarów. Takie ruchy były już tutaj, jakby takie ruchy znowu pewnie mogą mieć miejsce, także miejcie to na uwadze. No i w tym filmiku chciałbym tutaj jakby powiedzieć wam o moich kolejnych krokach, które tutaj jakby będę robił na mapie kryptowalutowej, co zamierzam tutaj robić, oraz też dla przestrogi w otwieraniu późnych longów chciałbym wam tutaj pokazać jeden sygnał, który tutaj mnie martwi i faktycznie od tego miejsca być może będą, ale też oczywiście nie musi być jakieś odreagowanie. To jest tutaj ta właśnie linia trapline, którym zaraz wam pokażę jakby jej przeszłość, jak ona wyglądała w przeszłości, od której bardzo często jak jej dotykamy, czy to z góry, czy to z dołu, czasem, nie zawsze mamy jakieś odreagowanie, na przykład tutaj, tak, ostatni tak naprawdę rzecz, która się działa w maju tego roku. Dotknęliśmy trapline'u od góry, tak, i fajnie tutaj sobie za to zadziałało i poszliśmy w górę. Tutaj na przykład też, tutaj go dotknęliśmy, o widzicie tutaj ta świeca pierwsza, dotknęliśmy i poszliśmy w górę o na przykład pięć i pół procent, no ale koniec końców i tak ją wtedy przełamaliśmy. Więc to oraz to też o wiele więcej rzeczy, o których chciałbym w tym fajnym dzisiejszym filmiku wam powiedzieć. Także jak lubicie taki mindset długoterminowy, jeżeli chodzi o inwestowanie w kryptowaluty, jak nie jesteście tutaj jakimiś po prostu, wiecie, inwestorami typu, że chcą tu już i teraz, nie mają cierpliwości w ogóle, żeby coś z tego rynku wynieść w długim terminie, tylko chcą już, jesteście chciwi, szybcy, no to jakby to nie jest kanał dla was, ale jak lubicie inwestowanie długoterminowe, lubicie opierać się na danych, które mają sens, tak, z dekad rynków tradycyjnych, no to polecam ten kanał zasubskrybować, bo tak naprawdę myślę, że coś z tego fajnego dla siebie również też wyniesiecie, oraz napisać komentarz, oraz dać łapkę w górę. I tak jeszcze na początek, jak tu jeszcze nie odebraliście tego bonusu od Bybita, czyli pięciuset dolarów na tak naprawdę pierwszą pozycję, na pierwsze zagranie na, dla nowych kont, no to polecam jakby zarejestrować się z mojego tutaj reflinka, to jest pierwszy ten, ten link w opisie i dzięki temu będziesz mógł odebrać pięćset dolarów na pierwsze zagranie, to jest tutaj na Bitcoina, na Ethereum, na Solanę, na Pepe, na Doge, na Arbitrum, na tutaj jeszcze jakieś inne kryptowaluty, no bo jak dają, to po prostu trzeba brać. Działa to w ten sposób, że na pierwsze zagranie na dźwigni tyle możecie tutaj, tyle wam Bybit daje, no i jak wygracie, no to faktycznie cała ta nadwyżka finansowa jest dla was, a jak przegracie, jak przerżniecie tą dźwignię, no to po prostu nic nie tracicie od siebie. Myślę, że to jest coś fajnego. Oraz też również, jak masz już konto na Bybicie, ale chcesz mieć dostęp do tych wszystkich bonusów, które daję ja, czyli na przykład i mniejsze prowizje, airdrop comiesięczny i nasz V I P na Discordzie i dostęp do naszych kursów i to wszystko, to możesz tutaj kliknąć w ten przycisk przepisz konto, zaloguj się na swoje konto Bybit, kliknij w to i wpisz tam dwa cztery cztery zero osiem w tym takim polu i napisz, że po prostu chcesz się pode mnie przenieść, także to też polecam. Oraz tutaj wszystkie bonusy, jak napiszesz chcę do Dominika, też on tutaj ci je wyśle, więc polecam. Na pierwszy rzut oka chciałbym dzisiaj zwrócić uwagę na to, co tutaj dla Was naszykowałem, bo to już jakiś miesiąc temu mówiłem Wam o tym tak naprawdę. To jest tutaj gdzieś te mniej więcej wszystkie tam od stycznia, od początku tego roku time frame na świecach jednodniowych na Bitcoinie. Tu jeszcze byliśmy na tych trzydziestu tysiącach dolarów mniej więcej, potem był wystrzał, tutaj było A T H i od tego momentu, od marca zaczęła tam się ta konsolidacja. Tak żebyście mniej więcej wiedzieli jakby co to oznacza, bo tutaj akurat nie ma dat. No i to, co jest ciekawe, to to, że aktualnie czerwonym kolorem, jak widzicie tutaj u góry, są jakby kreski od góry, ale są też kreski od dołu. Czerwony kolor kresek od góry oznacza to, że teraz duzi klienci komercyjni, czyli banki, instytucje i tak dalej, zaczęły gdzieś tutaj mniej więcej od dwóch miesięcy longować silnie bitcoina i grać na bardzo duże wzrosty, po prostu stawiać na to, że rynek urośnie, a klienci mali, tak, detaliczni, od tak naprawdę też paru miesięcy bardzo tu już mocno zwątpili, że jeszcze w ogóle będzie hossa, że jeszcze w ogóle po tak długiej konsolidacji, że jeszcze mogą być wzrosty, zwątpili i oni nie dość, że nie grali na longi, tylko grali wręcz przeciwnie, grali na shorty, czyli mali gracze od dawna już od dwóch miesięcy bardzo mocno shortowali, a to widzimy, że tutaj banki, instytucje zaczęły gdzieś od tych dwóch miesięcy longować. I tak naprawdę to tutaj to bardzo fajnie wygląda, bo na przykład jak sobie spojrzymy tutaj, tak, że spekulatorzy, czyli jakby ci mali gracze zaczęli redukować Swoje longi. Tutaj widzicie, że ten kolor niebieski coraz bardziej się zmniejsza. Podczas jakby tego ruchu w górę, tak? Coraz to bardziej wychodzili oni z pozycji, coraz to mieli oni w pozycjach mniej i tak naprawdę zredukowali się. Tutaj było tylko od trzydziestu tysięcy na Bitcoinie, poszliśmy do czterdziestu tysięcy i tu już faktycznie wyprzedali się z wszystkich longów ci klienci jakby indywidualni i zaczęli oni na masową skalę przez te kolejne miesiące shortować. Znowu ten niebieski kolor, czyli klienci indywidualni. Od czterdziestu tysięcy na Bitcoinie shortowali, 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 aż tak naprawdę tutaj, czyli gdzieś do okolic tego A T H, gdzie już po prostu ich no mega wycięło i już mieli po prostu no depresję, tak? Tutaj też widzimy, że dopiero wtedy komercyjne instytucje, banki zaczęły tutaj lekko sobie shortować, ale tak naprawdę, jak tutaj też piszę, przez sześć miesięcy byli oni mniej więcej neutralni, tak? Od tego marca do połowy gdzieś tam października. Troszeczkę tutaj było shortów, trochę, troszeczkę longów, ale tak naprawdę bardzo tego tutaj było mało. Aż tutaj w końcu ta sytuacja się zmieniła, tak jak mówię, gdzieś od okolic września, gdzie instytucje zaczęły go max long i zaczęły maksymalnie longować. Jak to się pojawiało tutaj na początku października, też wam tutaj dałem tą grafikę, że słuchajcie, po jakiej stronie wolicie być? Czy po tej ośmiomiesięcznej konsolidacji, gdzie teraz każdy żul spod żabki mówi, że będą spadki, czy po stronie instytucji, które zaczęły nagle longować, tak? No bo mówiłem o tym, że no kurczę, jakby cwani to mogliśmy być, że będą jakieś spadki, no tutaj w marcu na A T H, a nie jak każdy jest po tym ośmiomiesięcznym ruchu wycieńczony, ma turbodepresję i tak naprawdę przestał on wierzyć w to, że w ogóle będzie hossa. Nawet o tym pisałem wpis taki tutaj na Twitterze, że uwaga, hossa się skończyła, to koniec, tak? Tak trochę prześmiewczo, że nie rozumiem, jaki ma cel bycie niedźwiedziem teraz przy tak skrajnie negatywnym sentymencie, jaki jest aktualnie. Że to po prostu stawia cię w większości jak owca w stadzie, tak jak też mówiłem przed chwilą, że już w marcu mogłeś być sobie niedźwiedziem, tak? Jak już chciałeś być, a nie teraz, gdy według cykliczności już są wzrosty za rogiem. No i to dobrze, tam mówiłem, że zobaczymy, jak się to zestarzeje, być może spadniemy do zera oczywiście, aczkolwiek zaufam tej, tej długoterminowości, długoterminowym tutaj trendom, badaniom, tak, wpisom i tak naprawdę raczej jestem, raczej jestem up. I tak samo w komentarzach, jakby masa ludzi, że tutaj miała mega depresję, tam wyzywała, śmiała się, że jakie wzrosty Michałek i tak dalej. No, w końcu tutaj to zaczynamy i według mnie tutaj te wzrosty będą w dalszym ciągu kontynuowane, bo jak też tutaj pokazywałem na moim Telegramie, zapraszam Was, link macie w opisie, również tutaj daję fajne rzeczy. Listopad, czyli miesiąc, który nadchodzi, historycznie jest najlepszym miesiącem w roku. Tutaj patrzcie, macie November, w ciągu ostatnich dziesięciu lat, czy to w ostatnich dwudziestu latach, czy to nawet w-, jeżeli chodzi o ostatnich siedemdziesięciu lat, w każdym z tych wypadków jest on najlepszym miesiącem w ciągu całego roku, jeżeli chodzi o rynki finansowe oraz również jeżeli chodzi o rok elekcyjny, który jest aktualnie, też jest on najlepszym miesiącem w roku. Uwierzcie mi, że nie chcecie teraz tego wyrwania się z tej konsolidacji shortować, tym bardziej jak wam powiedziałem, że teraz po prostu shortują no żule spod żabki, a duże instytucje longują cały ten ruch w górę. Jakby temu faktycznie tutaj możecie zaufać, bo to się sprawdza. Także no nawet jak myślicie, że no ja po prostu tego ruchu nie życzę wam źle, ale no nie shortujcie tego, bo po prostu was zmiecie z planszy. To po pierwsze. Po drugie, chciałem wam tutaj pokazać ten wskaźnik, o którym wam mówiłem, że być może faktycznie od tego poziomu, który jest aktualnie, przyjdzie nam jakieś odreagowanie, wskaźnik Trapline. O co z nim w ogóle chodzi? Chodzi z nim o to, że on tutaj jakby mówi nam o takim kluczowym momencie w zmianie sentymentu tej jakby większości osób na rynku. Jeżeli wykres, nasze świece były jakby pod nim i w końcu, w końcu po jakimś tam czasie stykamy się i dochodzimy do tego momentu, gdzie ten wskaźnik Trapline jest, mówi to o tym, że w końcu większość osób wpada w FOMO, już myślała, że tej hossy nie będzie, nie będzie, nie będzie. Są ciągle wzrosty, dobra, mówią, dobra kurde, wchodzę tutaj w pozycję, longujemy jednak, tak? Jednak będzie hossa, longujemy. I od takiego momentu bardzo często mamy wtedy gwałtowny jakiś tam spadek znowu, no bo jak każdy żul longuje, no to znowu ta cena musi spaść. I na odwrót jest, jeżeli jesteśmy przez dłuższy czas nad tą ceną, dochodzimy do niej, tak, stykamy się, bo jakby cena zaczęła spadać bitcoina, ludzie myślą, że nie, no już tyle spadków, nie mogę tego przeżyć, bessa się zaczyna, wychodzę z pozycji tutaj najczęściej, jest taka po prostu uśredniona, tak, wyjście bądź wejście małych graczy, wtedy oni wychodzą, cena bardzo często wtedy lubi się odwrócić. No i tutaj macie tylko jeden przykład, tutaj nawet macie drugi przykład, tutaj to tak średnio za-, zadziała, ale teraz jakby oddalę wykres, żeby mniej więcej wam pokazać, że faktycznie czasem się to fajnie spad-, sprawdza, tak? Tutaj tego faktycznie nie doszliśmy mniej więcej, więc o tym tu nie będziemy mówić, aczkolwiek na przykład tutaj na piętnastu i pół tysiącach mieliśmy ten spadek po upadku giełdy F T X, spadliśmy na strzała o dwadzieścia sześć procent. Dokąd? No do właśnie linii Trapline, konsolidacja, poszliśmy w górę. Na przykład tak samo też, y, było tutaj. Przez dłuższy czas byliśmy dwa lata temu w sierpniu na poziomie dwudziestu jeden tysięcy dolarów, tak, aż tu nagle poszliśmy w górę maksymalnie szybką strzałą o dwadzieścia procent do okolic dwudziestu dwóch i pół tysiąca dolarów. Ludzie się załadowali, myślą, że, że to już hossa i nagle, patrzcie, jedną świecą Pyk, znowu w dół i znowu depresja i znowu jakby jest mega smutek na rynku. Tutaj tak samo na przykład, tak? Kolejny przykład z brzegu. W końcu po gwałtownym ruchu w górę po świecach, też praktycznie dwadzieścia procent ruchu w górę, dochodzimy do momentu tej jakby wskaźnika trapline. Ludzie się budzą, że o, to chyba jednak wzrosty, to ja longuję. No i co się dzieje? I faktycznie zaczynają się kolejne spadki, tak? Jakby już wiecie, o co chodzi, po prostu jakby jest uśrednione miejsce psychiki ludzi, gdzie oni boją się i wychodzą z rynku, bądź też boją się, że im rynek ucieknie i wchodzą na rynek. Tutaj to nam nie zadziałało, a na przykład tutaj tak samo, tak? Też fajnie się to stało, że rośniemy, nagle dochodzimy do wstęgi trapline i co się robi? I mamy zjazd o dwadzieścia procent w ciągu jednego dnia nagle, bo coś tam, tak? Akurat tutaj. Oczywiście nie zawsze. Tutaj na przykład to za bardzo nie zadziałało, chociaż też przez jeden, dwa, trzy dni koło tego sobie oscylowaliśmy, także jakiś to poziom oporu bądź wsparcia faktycznie mniejszy lub większy jest, ale tutaj jak najbardziej spadamy, dotykamy wstęgi trapline, ludzie już nie mogą tego znieść, już myślą, że jest bessa, nagle dotykamy, jest odwrot dwadzieścia pięć procent w ciągu tygodnia na plus. Więc yy, nie powiem, że ten wskaźnik ma jakąś mega dużą skuteczność, że jest mega dobry. Bardziej bym go potraktował na takiej zasadzie, że słuchajcie, no uważajcie, że jak nie byliście w ogóle w pozycjach long, jak na przykład ja byłem, gdzie tego bitka ja longuję od czasów, gdzie każdy miał jeszcze bekę od pięćdziesięciu pięciu tysięcy około dolarów, gdzie tam mnie ludzie też wyzywali w komentarzach i tak dalej. Tylko teraz weszliście na FOMO, bo rynek rośnie, no to mówię tylko to, że być może nie jest to najlepsze miejsce, bo od tego miejsca faktycznie być może, ale nie musi być znowu jakieś odreagowanie i jakieś być może małe spadki. Oczywiście ja żadnego shorta nie ryzykuję, moje jakby podejście długoterminowe znacie. Nie ważyłbym się grać shorta w silnym trendzie wzrostowym, gdzie wszystkie inne jakieś tam akcje, E T F-y, złoto, Home Builders E T F, jesteśmy wszędzie dosłownie na A T H, łącznie złotem. Akurat dzisiaj, tak samo na S and P pięćset, nie będę ważył się na żadnego shorta, tym bardziej, że za chwilę zacząć ma się według cykliczności Banana Zone na rynku krypto. Aczkolwiek jak ktoś ciągle jest bez pozycji, no to być może teraz ma FOMO i być może teraz to jest takie znowu właśnie uśrednione miejsce małych portfeli, powiedzmy, no nie, że takich żulików, które mówią, o jednak rośnie, to wejdę w longa. No być może teraz nie wchodź w longa, bo jest to być może zły moment, żeby w tego longa wchodzić, jak wcześniej w niego nie weszłeś. Znowu, tak, że nie masz tego mindsetu długoterminowego, nie wszedłeś wcześniej, nie uśredniałeś sobie pozycji na wstędze global przy sześćdziesięciu dwóch tysiącach dolarów, tylko teraz na FOMO twierdzisz, że a jednak ta hossa może być, wchodzę tutaj. No według mnie w takim wypadku to jest koszmarnie, koszmarnie zły pomysł. I tak jak mówiłem, tak, jeżeli chodzi o złoto, dzisiaj mamy A T H.
Jeżeli chodzi o Home Builders E T F, okej, faktycznie spadliśmy, ale dosłownie ile? Dosłownie tydzień temu byliśmy na A T H, na Home Builders E T F. Jeżeli chodzi o S P pięćset, wczoraj byliśmy na naszym A T H, gdzie, tak jak mówiłem, rynki rosną tak naprawdę każdego dnia i te A T H za A T H jest tak naprawdę coraz to częściej pobijane dzień w dzień, dzień w dzień. No ma to oczywiście związek z tym osiemnastoletnim cyklem makroekonomicznym, o którym już mówię ciągle, gdzie po prostu teraz jesteśmy na tym największej wznoszącej od całych osiemnastu lat i będziemy według mnie w dalszym ciągu jeszcze przez przynajmniej ten następny rok rosnąć. I teraz, żeby też poprzeć te moje takie, wiecie, jakby bardzo pozytywny nastrój, który mam tym, że ciągle powinny te wzrosty być. Teraz chciałbym tutaj wam pokazać faktycznie nieco tutaj fajnych sygnałów, które są z rynków tradycyjnych, które teraz niejako w zakleszczeniu, jak przyjdzie już właśnie, jak już ta cykliczność po tym depresji pohalvingowej, po okresie wakacyjnym, e, przyjdzie znowu na rynek krypto, fajnie to się zakleszczy z całą cyklicznością rynków finansowych i będziemy sobie mogli iść fajnie w górę. S P pięćset po tym jak tutaj, e, stok się coś tam opuścił, no i był tam, e, outnumbered advancing stocks for five straight sessions. Tutaj mamy jakieś różne, widzicie, jakby tutaj rzeczy muszą się stać, aczkolwiek tutaj teraz mamy, że faktycznie takie sygnały, jak tutaj takie rzeczy się stały na rynku S P pięćset od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, tutaj takie sygnały zostały jakby zainkasowane, gdzie teraz również jest najnowszy sygnał z przed paru dni, to tak naprawdę w ciągu jednego roku od tej daty tego sygnału przy jakby skuteczności osiemdziesięciu prawie procent byliśmy o jedenaście i pół procenta wyżej na rynku S pięćset, gdzie jakby te jedenaście procent to jest bardzo, bardzo fajny wynik jak na rynki tradycyjne. Więc tutaj mamy jedną rzecz, która jest bardzo pozytywna. Jeżeli chodzi o drugą, tutaj jakby jest korelacja miedzi ze złotem i jakby co to sugeruje ta korelacja, tak, i te ratio, jeżeli chodzi o potencjale marketu na dalsze wzrosty. No i tutaj właśnie mamy, że jeżeli faktycznie S P pięćset rośnie, a tutaj te ratio, e, miedzi do złota zaczyna nam gwałtownie spadać, że złoto idzie w górę, miedź stoi, jakby miedź w stosunku do złota spada, jest ten breakdown, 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 no to co zazwyczaj wtedy się dzieje? Tutaj też mamy na ten temat badania, że jeżeli tutaj właśnie S P pięćset po tym jak miedź do złota jest na trzyletnim low po raz pierwszy w ciągu miesiąca, tu znowu tak, takie szczegółowe, szczegółowe dane, To takich sygnałów też było tutaj troszeczkę od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i one są akurat bardzo pozytywne, bo tak naprawdę w ciągu kolejnych dwunastu miesięcy ze skutecznością osiemdziesięciu ośmiu procent byliśmy w górze aż o dwanaście przecinek osiem procent. Więc no faktycznie bardzo, ale to bardzo dużo. No i to jest ważne, tak? No bo rynek faktycznie jest mega byczy, to się spina z tym osiemnastoletnim cyklem makroekonomicznym, no i w żaden stopniu tutaj nie chcecie, uwierzcie mi, tego rynku shortować, bo was po prostu może zmieć z planszy. No i tyle. Listopad, który nadchodzi, jest najlepszym miesiącem w roku. Nie shortujcie tego, A T H mamy tuż za rogiem. Jak konta na Bybicie jeszcze nie macie, to polecam. Tym bardziej, że tutaj również Bybit daje trzydzieści tysięcy dolarów od siebie na start. Tutaj trzeba wpłacić depozyt na taką wartość, ale są też mniejsze wartości do wpłaty, więc jak już macie konto na innej giełdzie, możecie się przenieść całym kapitałem na Bybita i przez to otrzymać tutaj bonus, bardzo duży bonus, więc fajnie. Więc wszystkie linki macie w opisie. Dziękuję i cześć!